Wymieniłem turbinę w Fortschritcie. Założyłem taką, która jest taka sama jest założona w Ślązaku Krzyśka. Robiłem próbę, już jedną atmosferę pompuję. Więcej pompuję jak tamto, co miałem. Tu jest taka tutaj, o, turbineczka. To, znaczy ona się różni żeliwkiem. Tutaj to jest ten kolektor zawór spustowy, wiadomo, pierdoły. Zaślepiłem to tutaj. Podłączone całkiem w cholerę. No i co? No i pompuję więcej, nie? Dużo więcej pompuję. Znaczy dużo więcej. Atmosfera jak nic. Będę robił próbę, będzie widać. Przedtem była taka, zaraz pokażę. Była taka właśnie, co jest zakładana w Leylandach starego typu, że tak powiem. One są w rekordach, nie rekordach. Takie tutaj to inne żeliwko mają. Takie coś to tutaj jest w ogóle. O. Tu jest w ogóle to inne, tu jest inne, bo tam jest jedna dziura taka jedna. Tu jest podwójna. Tu jest to samo wszystko i to się różni też inaczej. Zbudowane jest to. No i spompuję więcej. No dobra, ten to się. Nawóz na rzepak sieje. Jeden. Jadę dwójką, nie?
1700, 1700. Cisnę więcej, 1, 1900. Turbina w Fortschritcie pompuje do jednej atmosfery przy takim średnim obciążeniu 0,8, 0,7. Po prostu jest lepiej, jak było przedtem na tamtej turbinie, bo na tamtej przy maksymalnym obciążeniu, tak jak mam dawkę paliwa ustawioną, dosłownie 0,5 i koniec. Więcej nie było nic co wydusić. No. Dawki paliwa nie zmniejszałem, nie ruszałem. Nie ruszałem, a można by było jeszcze zrobić, ale ja nie potrzebuję z niego. Ej, coś się tak. Ja nie potrzebuję z niego robić 200 koni. Także niech ma właściwe 150 i dla mnie to wystarczy. I żeby był żwawszy przy tym po prostu, przy tym obciążeniu, bo on no po prostu z przyczepą się, no ciężko mu było się rozpędzić. Wtedy na tamtej turbinie, nie? Już pomijam, że był silnik w ogóle katastroficznie padnięty. Także tutaj jest super, nic nie będę i więcej nie potrzebuję z tego mocy. Niech ma 150 prawdziwych. No już jest silnik po remoncie, jest mucha nie siada, pali normalnie jak złoto, także dosłownie były, bo jak go zrobiłem, to poskładałem, no to jak go poskładałem, no to jeszcze były przymrozki, potem po zero tam i tak dalej, nie? No dosłownie poszłem guziczek, pach, kurde, obrót i on tylko 500 obrotów od razu pach, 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 se chodzi gitara, nie? Także normalnie teraz jest za super, super, super. Dobra, nara.